Cześć wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z drugą częścią filmiku na temat kręczu szyi typu posturalnego. Jest to kręcz, który nie jest ani wynikiem wad wrodzonych, ani nie jest też związany z zaburzeniem rozwojowym u dziecka, z tonusem mięśniowym, ani też z dysplazją bioder czy kręczem pochodzenia stawowego. Jest to po prostu kręcz, który może pojawić się w pierwszych miesiącach życia i jest on związany z tym, w jakiej pozycji dziecko spędza większość swojego czasu podczas fazy czuwania, snu, jak i karmienia. Pozycja utrwalona, czyli ta, w której dziecko przebywa większość swojego czasu, powoduje z upływem miesięcy, tygodni to, że zaczynają się deformacje czaszki u takiego dziecka, ponieważ ten nacisk na czaszkę nie jest równomierny, jeżeli dziecko nie jest stymulowane obustronnie. Później pojawia się asymetria na linii oczu, asymetria stawów skroniowo-żuchwowych, co później też może pociągać za sobą asymetrię tułowia. Tak więc pokażę Wam dzisiaj, ten filmik kieruję głównie do rodziców, kilka takich zabaw, które możecie wykonać z takim dzieckiem i też powiem Wam o tych pierwszych sygnałach, które są niepokojące i o tym, że warto udać się właśnie wtedy, kiedy mamy te pierwsze sygnały, do pediatry, do fizjoterapeuty pediatrycznego, który na pewno Wam udzieli wskazówek, jak z takim dzieckiem pracować. Takim pierwszym takim światłem niepokojącym rodzicom jest to, że dziecko często podczas zabaw czy karmienia często układa główkę w tą samą stronę, czyli jest zgięte w jedną stronę i zrotowane lekko w stronę przeciwną. I są to kręcze bardzo często lewostronne, ponieważ większość rodziców jest prawostronna, więc w momencie noszenia czy karmienia trzymają dziecko na prawym ramieniu, a ta pozycja przez dłuższy okres czasu wpływa na to, że główka takiego dziecka jest zawsze zgięta i lekko zrotowana w tą samą stronę. Bardzo często rodzice mówią, że mamy mówią, że podczas karmienia zmieniają strony, zmieniają owszem pierś, ale nie zmieniają naprawdę strony, ponieważ dziecko jest ciągle ustawione na tej samej jakby stronie, więc chodzi o to, żeby podczas karmienia po prostu zmienić naprawdę ramię, bo wtedy będziemy forsować rotację i zgięcie w drugą stronę. To jest taki pierwszy sygnał. Drugi sygnał to jest to właśnie, że podczas karmienia dziecko na przykład ma problem z uchwyceniem piersi po jednej ze stron. To jest taki jakby drugi sygnał. Trzeci to, że rodzice zauważają, że powoli zaczyna się asymetria ciała u dziecka. To jest tak jakby trzeci sygnał. I zauważają, że po prostu Zaczyna się lekka asymetria czaszki, jej spłaszczenie po jednej stronie, więc to są takie cztery główne sygnały, które są alarmujące i to są przeważnie właśnie tematy wizyt w gabinecie fizjoterapeutycznym. Tak więc to, co dzisiaj pokażę, możecie wykonać w domu z takim maluchem, ale oczywiście zawsze podkreślam to, żeby z takim dzieckiem udać się na wizytę do fizjoterapeuty pediatrycznego blisko Waszego miejsca zamieszkania. Tak więc tutaj nakleiłam Wam tape po lewej stronie, bo tak jak mówiłam, więcej jest tych kręczy lewostronnych, po to tylko, aby lepiej Wam to wszystko zwizualizować. Tak więc pracując z takim dzieckiem, po pierwsze musimy być zawsze naprzeciwko jego, tak aby nie musiało dziecko szukać nas gdzieś, a tym bardziej aby nie prowokować wyprostu kręgosłupa szyjnego. Po drugie, zawsze pracujemy w retrowersji miednicy, ponieważ to sprzyja lepszej kontroli główki. I u takich małych dzieci zawsze wykorzystujemy ich odruchy archaiczne, czyli tutaj będzie odruch sania i będziemy wykorzystywać też P cardino. Tak więc, tak jak wcześniej mówiłam, mając kręcz szyjny lewostronny, główka będzie zgięta w lewo i lekko zrotowana w prawą stronę. U tych dzieci też często takim sygnałem niepokojącym, który często słyszę od rodziców, jest to, że właśnie po lewej stronie na wysokości mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowatego dzieci mają takie duże zaczerwienienia. Jest to asymetryczne, jest to bardzo widoczne między prawą a lewą stroną i to też jest taki jeden z objawów, że zaczyna się właśnie ten kręcz szyi. Więc właśnie tak jakby to jest ten piąty sygnał, który niepokoi rodziców. Co potrzebujecie do pracy z takim dzieckiem? Płatki do uszu, grzechotkę, jakiś obrazek czarno-biały i też przyda Wam się lusterko. Tak jak wcześniej mówiłam, możecie to wykonywać albo na jakimś takim podłożu, albo po prostu możecie dziecko położyć na swoich kolanach, nie ma problemu. Tak jak wcześniej mówiłam, zawsze w rotacji zewnętrznej bioderek, w zgięciu, tak aby faworyzować rotację, retrowersję miednicy. I tak jak wcześniej mówiłam, mamy kręcz lewostronny, dlatego też mamy tutaj przyklejony tape, więc jakby w pierwszym tej takiej fazie leczenia chcemy, aby dziecko, o ile się da oczywiście, aby stymulować ruch w stronę przeciwną, ale czasami u dzieci, które na przykład są już z tym kręczem szyjnym od kilku tygodni, to to przejście linii środkowej ciała jest zbyt ciężkie, więc robimy to progresywnie. Najpierw od linii środkowej ciała zaczynamy i później stopniowo zaczynamy przemieszczać się w stronę przeciwną. Ale jeżeli mamy taki kręcz, który jeszcze jest kręczem od kilku dni, może tygodni i nie jest to jeszcze bardzo utrwalone, więc będziemy szukać oczywiście stymulacji prawej i lewej strony, zawsze to robimy. Tak więc pragniemy zawsze, aby dziecko znalazło tą linię środkową ciała samo, więc zostajemy w tej rotacji zewnętrznej i po prostu bawimy się z dzieckiem. Jeżeli macie grzechotkę, to możecie grzechotkę mieć przed sobą na linii oczu. Nie umieszczamy grzechotki zbyt wysoko po to, aby nie faworyzować wyprostu tułowia i po prostu razem z tą grzechotką przesuwamy się w prawą stronę i czekamy, czy po prostu dziecko będzie w stanie jakby śledzić nas wzrokiem. Czasami to się udaje i po prostu dziecko nawet jest w stanie, na przykład jeżeli nie jest w stanie przejść przez linię środkową ciała, no to jest w stanie na przykład zatrzymać się na linii środkowej ciała i o ile to zrobi, to już jest bardzo dobry sygnał i zostajemy w tej linii środkowej ciała, bawimy się z nim, zostajemy tutaj i po prostu powoli zaczynamy przechodzić na drugą stronę. Generalnie mówi się, że od linii środkowej, czyli na wysokości noska do podłoża, kiedy przesuwamy jakiś obiekt, powinno to trwać około 30 sekund, więc ten ruch jest naprawdę bardzo powolny. Jeżeli mamy kręcz szyjny lewostronny, no to pamiętajmy, że zawsze ten kontakt będzie, ale dziecko będzie odruchowo wracać do tego ułożenia lewostronnego, więc tutaj nadal trzeba nam czasu, z powrotem musimy szukać tego kontaktu wzrokowego, dojść do linii środkowej ciała, zostać tutaj chwileczkę i później powoli starać się przejść na prawą stronę i czekać, czy dziecko po prostu będzie nas, czy będzie utrzymywać ten kontakt razem z nami. Czasami też możemy takiemu dziecku oczywiście pomóc. Robimy to w ten sposób, że naszą dłoń wkładamy pod czaszkę dziecka, tak aby jego część potyliczna znalazła się na środku naszej dłoni i po prostu naprawdę niewielkim manewrem możemy mu pomóc. Pokażę Wam tutaj, więc stabilizujemy retrowersję miednicy. Mamy tutaj przed sobą grzechotkę i po prostu wykonujemy rotację razem z dzieckiem. Pamiętajmy, że nie robimy tego na siłę, ponieważ o ile mamy plikutane, czyli już widzimy tutaj na zgięcie na linii mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego, to takie nagłe pociągnięcie czy zrotowanie główki w drugą stronę będzie wywoływać ból, więc robimy to bardzo powoli i bardzo progresywnie. O ile już uda nam się ustawić główkę w niewielkim zgięciu prawostronnym, to wtedy wykorzystamy jego odruch ssania, więc Damy mu kciuk, aby dziecko ssało i zostajemy w tej pozycji przez dłuższy czas. Później możemy zwolnić jakby ten nasz nacisk i po prostu, aby dziecko przez jakiś ten czas zostało w tej rotacji. I tutaj nie ma żadnego większego problemu. Może tak dziecko zostać 3, 4, 5 minut, nie ma z tym żadnego problemu. Kolejnym takim ciekawym refleksem, który możecie użyć, jest to z użyciem patyczka i ten patyczek zanurzamy w mleku mamy albo w mleku, który przygotowujecie do butelki. Jest to odruch u dziecka, który jest w pierwszych miesiącach życia. Jest to odruch, gdzie stymulacja policzka od ucha do kącika zewnętrznego ust będzie faworyzować odwrócenie główki w stronę stymulowaną. Tak więc zaczynamy to od ucha środkowego do kącika zewnętrznego i czekamy, czy dziecko będzie na to reagować, więc czasami też polecam wykonywać to piersią, jeżeli mama karmi, i po prostu czekać, aż dziecko odwróci główkę, tak jak więc Wam mówiłam, pokażę Wam tutaj. Pamiętajmy, że dziecko zawsze zostaje w tej rotacji zewnętrznej i chodzi o to, aby po prostu zastymulować od ucha do kącika zewnętrznego ust i czekać, czy dziecko po prostu odwróci główkę. Jeżeli to zrobi, no to wtedy albo mama może podać biberon, czyli butelkę i karmić dziecko, to możemy robić jako przygotowanie do karmienia, albo tak jak mówiłam, w karmieniu piersią może mama po takiej stymulacji, kiedy dziecko zaczyna odwracać główkę, po prostu podać pierś i zobaczyć, czy wtedy ten chwyt będzie łatwiejszy dla takiego dziecka. Tak jak mówiłam, jeszcze możecie wykorzystywać do tego różne obrazki czarno-białe i też możemy się bawić z takim dzieckiem, więc zostajemy w retrowersji, szukamy zawsze linii środkowej ciała i od tej linii środkowej ciała, jeżeli dziecko, bawimy się takim obrazkiem, dajemy leciutki nacisk w stronę spojenia łonowego i po prostu bawimy się z dzieckiem od linii środkowej ciała, czyli nad linią oczu i przechodzimy po prostu raz na jedną stronę, raz na drugą i patrzymy, czy dziecko po prostu będzie reagować na to. Tak jak mówiłam, 30 sekund od linii nosa do jednego boku. Jeżeli dziecko ucieka nam, no to wtedy wracamy, czekamy na złapanie kontaktu i przechodzimy znowu na boki. Wykonujemy to tyle razy, ile będzie potrzeba, więc tutaj naprawdę trzeba troszkę cierpliwości. Tak samo możemy zrobić z lusterkiem, na przykład o ile już mamy rotację w stronę w stronę przeciwną, aby dziecko zostało w tej pozycji przez dłuższą chwilę. Możemy też wykorzystać takie lustro, które bardzo dobrze się sprawdza w tych pierwszych miesiącach życia dziecka, tak aby przyciągnąć troszkę jego uwagę. I tak samo w tym momencie możemy wykonać odruch ssania, czyli podać kciuk do buzi. Pamiętajmy, że zalecenia też Światowego Centrum Zdrowia mówi, aby dziecko przebywało przynajmniej 30 minut w pozycji leżenia na brzuchu. Pamiętajmy, że te 30 minut, czyli to jest tak jakby ten czas, który dziecko powinno spędzać w tej pozycji podczas dnia, więc to jest około 2-3 minuty w pierwszych tygodniach życia podczas każdej zmiany pieluszki, po to, aby faworyzować troszkę wyprost główki. I jest to też bardzo ważne i bardzo zalecane za każdym razem, to przypominam rodzicom, którzy przychodzą tutaj na rehabilitację takich dzieci. Tak więc jeżeli macie w pokoju coś, co by przyciągało wzrok takiego dziecka, jakąś lampkę, cokolwiek, warto wtedy zmienić strony. Jeżeli nosicie dziecko, to też wtedy zmieniajcie stronę. Jeżeli się z nim bawicie lub to też zawsze stymulujemy dwie strony. I jeżeli karmicie dziecko piersią czy też butelką, to też pamiętajmy, aby faktycznie zmieniać stronę. Raz jedną, raz drugą stymulujemy dwie strony, tak aby po prostu ta stymulacja była obustronna. Mam nadzieję, że ten filmik Wam pomógł i do następnego.